Eee, gruby.
Słucham.
Jesteś gotowy z gościem specjalnym?
Z mamą?
Tak.
No przyszła mama.
Dobra, to to sobie zapisuję.
Dobrze. Także, ja trochę się T S A.
Przyszła mama. Mamo, pierwszy mecz.
C S G O.
No C S G O Lunch? Stawiasz od razu? Aha, czyli mama mówi, że C S G O Lunch wygra z Fluffy Gangsters. No też się chyba z tym zgodzę. Drugi meczyk jest. Czekaj, już ci pokazuję, mamo. Method versus Orgles. Jedną mapkę.
Orgles.
Orgles?
Mhm.
Oni skład zmieniali, czytałaś, nie?
No tam.
<laughs> Nie ma znaczenia, no dobra. No Orgles mówisz. Trzeci mecz.
Czekaj, pierwszy jak było?
Trzeci mecz.
Fnatic bezapelacyjnie.
Tak?
Fnatic bezapelacyjnie, no proszę.
No tak, Fnatic w sumie. Tutaj Planet K Empire to, to nie wiem, ja... A ty, mamo, wiesz? Chyba słabo, co? Ostatnio na nich przegraliśmy, także... Ale nie, nie wiem, ja bym nie stawiał. Ale możesz się wypowiedzieć. Chyba nie znasz nawet, co?
Cuda się zdarzają.
Planet K mówisz? <laughs> No nie wiem, to ja nie polecam tego meczu. Moja mama mówi, że cuda się zdarzają, ale też nie wie. Efra Q-Porn to chyba raczej...
Hmm.
No, ja...
No może ten Efrak.
Efrak? No Efrak dobry jest, nie? Także mama mówi, że na Efrak to na Efrak.
Dobra.
Drugi mecz Fnatic Flipside jest na Inferno.
No pewnie, że Fnatic.
Tak.
No,
<laughs> Fnatic.
Fnatic nie ma mocnych.
No nie ma, nie.
no nie ma, no.
No zgodzę się.
Chyba że wy się wreszcie ruszycie.
Astralis versus N I P. Pierwsza mapa Mirage. Także Astralis?
Astralis.
Zje, zjedzą ich? Chyba...
Hmm.
<laughs> No dobra.
Kuba, zapisujesz?
Jak mama tak mówi.
No oczywiście, że zapisuję.
Jak mama tak mówisz, to tak będzie.
No dobrze, bo ja też chciałem.
I jeszcze jeden mecz Astralis versus N I P na Cashu. Jak myślisz? Też Astralis?
Myślę, że Astralis.
Tak?
Kochaj.
<laughs> No dobra, skoro mówisz, że Astralis, to Astralis.
Czy to za strach?
No dobrze, mamo, to dzięki wielkie.
Pamiętajcie, to są wszystko oliny.
A ile procent z tego mam?
To są wszystkie oliny.
<laughs>
<laughs> Ile procent z tego masz? Zależy, ile łojek postawił. <laughs>
Dobra.
Kurde.
Dobra, macie.
Mama poszła na film. Mama poszła na film, bo się źle czuje.
Dobrze.
<laughs> Coś tam, coś tam pomarudziła.
Także. Mamy bety Łojka, bety mamy grubego, wszystko jest już wpisane na czat, także możecie, macie do wyboru dwójkę beterów. Możecie wybrać Pawła Jałejskiego, możecie wybrać mamę grubego. Do wyboru.
A, bo Jolkę Krejzolkę.
Tak, do wyboru, <laughs> do koloru. Oczywiście ja za wasze skiny nie odpowiadam, jak coś się stanie, to ja w żaden sposób wam tych skinów na pewno nie oddam. Dobra, ee, także co?